Dziwne i nieciekawe w Anglii, litera T, traffic, czyli ruch drogowy. E, I tu będą same dziwostki, ciekawostki. Pierwsza rzecz, którą zobaczyłam już wiele lat temu w Irlandii i to jest uderzające. Tutaj znaków jest wprost śmiesznie mała ilość w odniesieniu do polskich. I wszystkie, które widziałam, to są białe z czerwoną obwódką i czarnym znakiem. I to są głównie speed limit, czyli ograniczenie prędkości. Czasami może zakręt jest oznaczony. Skrzyżowania, nawet skrzyżowania ludzie nie są oznaczone. A może są takie niebieskie te strzałki, takie jedź tą stroną, jak jest dwupasmówka. I są niebieskie okry oznaczenia, jak to się nazywa, ronda. Ale naprawdę jest ich śmiesznie mało. I co druga rzecz, one są malutkie. I tu pokażę, i ja sobie specjalnie wymierzyłam, to taki znak ma, wiecie, trzydzieści centymetrów średnicy. I najbardziej są widoczne te speed limity. Ale jak tam jest jakaś prędkość sześćdziesiąt czy coś, nie, to jest trzydzieści i to dotyczy terenów zabudowanych, to zawsze stoi. I chyba jest, to są mile na godzinę, to są troszeczkę inne, ale to jest zbliżone do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. I chyba dwadzieścia to jest koło trzydziestu, może mniej, nie pamiętam, wiecie, Prze-, może dziesięć to jest teren, a, takie, wiecie, strefa zamieszkana, co u nas jest do dwudziestu. Ale spotka się tu bardzo dużo ciekawych znaków, e, oznaczających, że trzeba uważać na pieszych. I tutaj taki przykład. No druga rzecz, ale to każdy wie, a ja nigdy tego nie wiem, tu jest ruch jaki? U nas lewostronny, a u nich prawostronny. Czy na odwrót? No nieważne, ale wiecie, o co chodzi, nie? Kandydatka na kierowcę. No nie wiem, to jest nieistotne. Jeżdżą po drugiej stronie niż my, kierownicy mają po drugiej stronie i tak dalej. A następna rzecz, którą dopiero w tym roku sobie zdałam, jak tu po tej wiochach, po tych drogach chodzę. Nie ma tutaj reklam w pasach drogowych. Nie ma tych billboardów, tablic, neonów. Nie ma ludzie niczego. Jest pusto. I to musi być jakiś przepis prawny i nie wiem, czy on został wprowadzony, czy nie istniał, ale to jest, teraz zostałam, to jest tak uderzające. Szczególnie w odniesieniu do tego, że Cały kraj jest opleciony trasami e, szybkiego ruchu. Wszędzie, do każdej miejscowości, oczywiście jak ona jest gdzieś taka mniejsza na uboczu jak ta, no to trzeba gdzieś tam dojechać taką lokalną drogą. I one wszystkie wyglądają tak samo, zapierdalają tam samochody i właśnie ja zauważyłam przy nich, że nie ma tych tablic, to mnie uderzyło. Potem sobie zdałam sprawę, że nigdzie nie ma. I one są oczywiście tam rogi autostrady, jakieś ekspresowe, szybkiego ruchu, ale to jest wszystko oplecione, tak jak się w Polsce dąży, ale też, co jest ciekawe, one zawsze są takie jakby u nas to wynoszą tak do góry, nie? Nie wiem, czy to z budowy terenu wynika, a u nich są takie jakby w dół, na dole, tak? No i są oczywiście e, takie przejścia, wiadukty dla pieszych nad nimi. To pokażę tu trochę widoków. No i chyba te główne rzeczy, znaki, brak reklam, powiedziałam. Aha, teraz e, kierowcy. E, często są takie, o przepraszam, często są takie e, przed każdym miasteczkiem, wsią, czymś tam stoi nazwa tego, nazwa miejscowości i drive slowly, please slowly i tak dalej. Tablica taka. E, I często są też e, takie mm, no jakby pomiary szybkości i wyświetla się na takim monitorku, nie wiem jak to się nazywa. I ja miałam okazję obserwować każdy, ludzie, każdy zwalnia, bo szłam na przykład i widziałam tą tablicę i te wyświetlające się prędkości i również na tych lokalnych drogach, na których mogą jeździć, no nieważne te wartości, ale widzę, tak, trzydzieści, nie przekraczają tego, ale tam, gdzie już można, to se pędzą, nie na luzie. Druga rzecz, to jest niesamowita yy, i naprawdę ktoś może tutaj się śmiać i tak dalej, ale niesamowita jest uprzejmość tych kierowców przepuszczenia, jak ty jesteś pieszym, nawet jak na czerwonym przechodzisz, nie ma żadnego trąbienia, wkurwiania się, niczego. I też jest niesamowicie, jak yy, czasami widzę, jak stoją samochody. A, bo jeszcze co jeszcze nie powiedziałam, tutaj ulice są bardzo wąskie. Te w miastach lokalne, takie mniejsze są wąskie. A czasami są tak wąskie, o, dobrze, że sobie to przypomniałam, że praktycznie tylko jeden samochód się tam zmieści, nie dadzą rady się wymijać. Ja pamiętam takie miejsce, gdzie kiedyś byłam, że były takie specjalne zatoczki i one były opisane, oznaczone, że to jest taka zatoczka do ustępowania miejsca. Ale jeżeli na tej wąskiej ulicy stoją zaparkowane samochody, no to tego miejsca jest mało.
I ten kierowca zatrzyma się dużo wcześniej, nie pcha się, a nawet nieraz widziałam, zobaczył dopiero, że ktoś nadjeżdża i wycofał się w miejsce, gdzie mógł go przepuścić. Po prostu, o, żeby w Polsce tak było. Tak, no i pieszy oczywiście na przejściu to jest świętą krową, nikt się nie przyczepi. I o czym jeszcze powiem, bo tu pasuje do tego tematu? Powiem o y, samochodach. Bardzo, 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 bardzo dużo i to nawet, słuchajcie, w takich małych miejscowościach, w których ja teraz byłam, jest samochodów, jak to się u nas nazywa po polsku, w Polsce, też po angielsku oldmobilów, tak? Czyli starych, wyremontowanych, różnych. I to są, nie są tylko takie stare tam z sześćdziesiątych czy jakichś lat, ale takie widzę też z siedemdziesiątych. Ja się chujowo na tym znam, ale wiem po kształtach mniej więcej. No teraz oczywiście jest bardzo, bardzo dużo a, tych takich, nie tych współczesnych z wielkim ryjem, które mi się strasznie nie podobają. E, no i dużo, dużo jest bardzo samochodów drogich, tak? Takich B M W, jakichś sportowych, coupé, różnych, jak to się nazywa, ten kabriolecików, nie? Takich, wiecie, wymuskanych i tak dalej. Na pewno, na pewno dużo więcej niż w Polsce. Odnosząc się do tego, że ja jestem no, na wioskach, małych miejscowościach, nie ma co mówić na to mieście. Może... Oj, to chyba wszystko o ruchu drogowym.